Witam serdecznie. Sesja medytacji, modlitwy może różnie się zaczynać. Czasem odbywa się to bardzo spontanicznie. I na przykład chcąc dokumentować moment rozpoczęcia, zaczęcia, człowiek skupiając się na pisaniu, szukaniu kartki, czegoś, żeby na niej coś zapisać, mógłby całkowicie wybić się z rytmu, stracić nastrój, który temu towarzyszy. Dlatego ja nie dokumentuję momentu rozpoczęcia jogi, medytacji, modlitwy, ale jest jeden moment, który jest niezmienny. Przynajmniej w moim przypadku, gdzie medytacja, modlitwa zawsze kończy się z zamkniętymi oczami. I właśnie ten moment przejścia, czyli otwarcia oczu, no on jest niezmienny, bo trzeba je otworzyć, skoro są zamknięte podczas medytacji, modlitwy. Dokumentuję. Bo i tak y, później przechodzę do jakichś innych czynności, powiedzmy codziennych, po asanie, dajmy na to medytacyjnej. Oprócz wnętrza, oprócz maty, modlę się i medytuję również w innych miejscach. W plenerze, podczas leżenia na łóżku, na spacerze i dochodzi właśnie do tej medytacji, modlitwy często bardzo spontanicznie. Ale tak jak mówię, ten moment otwarcia oczu dokumentuję. Zapisuję wtedy, daty nie zapisuję. Zapisuję wtedy godzinę i pozycję księżyca na niebie. Tak to wygląda. Prowadzę to, nie wiem, od kilku lat. Codziennie. Jak jestem w plenerze, rejestruję to w telefonie. Później przepisuję. Jeżeli chodzi o okres zapisywania na takiej kartce, no to zapisuję po prostu z tyłu początek kartki. No.
I tak, tak to wygląda. Oczywiście nie trzeba tego dokumentować. Ja gdy zaczynałem moją ścieżkę, rozmawiałem z ludźmi, którzy się tym zajmują, często starszymi ode mnie, z większym doświadczeniem. Jedna pani, która się zajmuje między innymi ezoteryką, astrologią, widziała, że jestem zdeterminowany w robieniu tego wszystkiego i poleciła mi, że mógłbym zapisywać to. Przetworzyłem to przez siebie, no i co? No i, i zapisuję, jest mi z tym dobrze. Czasami jak są różne zawirowania, po tym mogę stwierdzić, czy jakby intensywność praktyki jest mniejsza, większa, taka sama. Jak powiedzmy idę w dół, czyli jest zbyt mało intensywna, zawsze mogę spojrzeć, jakiś tam czas zobaczyć, no i podkręcić tempo, tak? Bo o to chodzi, nie? Żeby tutaj w miarę możliwości jakąś tam harmonię utrzymywać, a nie upadać w niższe sfery materialne, jak to się często dzieje. Człowiek myśli powiedzmy o czymś, no i zapomina, zapomina o tym, że jednak yy, może przerwać powiedzmy to intensywne myślenie, nie wiem, na przykład na temat jakiegoś interesu, który myśli, na temat jakiegoś spotkania, na temat rozrywki, imprezy i tak naprawdę poświęcając nawet na tą małą sesję Koeli Jogi, czy na samą w sobie modlitwę, czy medytację, nic nie tracąc, może to zrobić. Może nie zapominać, może być tak naprawdę skupiony na czymś materialnym, na czymś, co pochłania jego myśli, no ale nie powinien zapominać o tym, żeby wchodzić w siebie jednak. Często jest tak, że głowisz się nad czymś godzinę, dwie, dzień, a tak naprawdę zajrzysz w siebie i od razu masz odpowiedź. A nawet jak nieraz nie ma odpowiedzi, to przyjdzie jakiś koncept tak naprawdę, po którym inaczej będziesz to widział i to ci znowu daje spokój. A jak dobrze wiemy, spokój jest dobrym doradcą. Dziękuję.